Można doprowadzić konia do wodopoju, ale nie można zmusić go do picia. Nie możemy zmienić kierunku wiatru, ale możemy dostosować żagle. Trzy wielkie tajemnice. Powietrze dla ptaka, woda dla ryby, ludzkość dla siebie. Oszczędność jest ozdobą, pokora jest zaszczytem. Ci, którzy dają, mają wszystko. Ci, którzy nie dają, nie mają nic. Wczoraj jest tylko snem, jutro tylko wizją. Nie targuj się o ryby, które wciąż są w wodzie. Czujność i odwaga są tarczami życia. Czasami zapominasz o krzywdzie, którą ci wyrządzono, ale nigdy o krzywdzie, którą wyrządziłeś innym. Nie miałem butów i narzekałem, dopóki nie zobaczyłem człowieka, który nie miał stóp. Życie nie jest kontinuum przyjemnych wyborów, ale nieuniknionych problemów, które wymagają siły, determinacji i ciężkiej pracy. Brak szacunku dla żywych istot prowadzi do braku szacunku dla ludzi.